Dobry wieczór, kochane dzieci. Witam wszystkich serdecznie na kolejnym wieczorze bajkowym z cyklu Bajeczki u Aneczki. Jak wiecie, czekam na gościa specjalnego. O, zbliża się. Ciekawe, kto nim dziś będzie. Zapraszam! Oj, kogóż to ja widzę? Miki dziś do mnie zawitał. Serdecznie witam, Miki. Super Cię widzieć.
Witam, witam. Witam
Przywitaj się z dziećmi.
wszystkie dzieci, witam. Dobry wieczór.
Zapraszam. Zapraszam, Miki, usiądź sobie wygodnie. Posłuchaj dzisiejszej bajeczki. Dziś jest bajeczka pod tytułem Cudowna lampa Alladyna. Aladyn był ubogim chłopcem, który mieszkał razem ze swą mamą w skromnym domku. Pewnego słonecznego dnia, kiedy wesoło bawił się z kolegami na ulicy, podszedł do niego stary pan z długą, siwą brodą. Czy to ty jesteś Aladyn? Spytał nieznajomy starzec.
Tak, to ja. A dlaczego pan o to pyta?
Spytał zdziwiony chłopiec. Słyszałem o tobie wiele dobrego i dlatego chcę cię uczynić bardzo bogatym, o ile mi w tym pomożesz, odpowiedział mężczyzna. Ponieważ Aladyn zaznał już biedy w swym życiu, więc poszedł z dziwnym panem. Następnego dnia doszli do ukrytej doliny. Tu czarodziej wymówił kilka magicznych słów. Po czym ziemia zaczęła drżeć. Otworzyło się wąskie przejście do groty, przez które mógł przejść jedynie chłopiec. Wejdź tam i poszukaj lampy i natychmiast wyjdź, rozkazał czarodziej. Ale Aladyn, znalazłszy się wewnątrz, ujrzał wielką grotę pełną skarbów. Zapomniał o słowach czarodzieja i zaczął zbierać drogocenne klejnoty. Pochłonięty tym zajęciem nie zauważył, jak zamknęło się wejście. Przerażony Aladyn pomyślał, że najważniejszą rzeczą na tym świecie nie są bogactwa, ale spokojne życie w zaciszu domowym u boku mamy. Zmartwiony tym, co się stało, niechcąco potarł lampę. Nagle wszystko wokół niego wypełniło się dymem, z którego wyłoniła się ludzka postać. Czego sobie życzysz, mój panie? Wszystkie twoje życzenia zostaną spełnione, powiedział duch lampy.
Chciałbym znaleźć się w nowym domku razem ze swoją ukochaną mamusią.
Poprosił Aladyn. Nie zdążył jeszcze wypowiedzieć życzenia, a już znalazł się z powrotem w domu. Minęło kilka lat, gdy pewnego dnia Aladyn ujrzał córkę władcy i zakochał się w niej. Udała się do pałacu, aby poprosić o jej rękę. Jeżeli chcesz poślubić moją córkę, musisz dostarczyć mi 1000 źródełek tryskających złotem i diamentami. Ponadto 500 białych rumaków i 250 bogato przyozdobionych słoni. Chcę także wielki pałac, zakończył cesarz przekonany, iż młodzieniec nie jest w stanie tego wykonać. Jednakże Aladyn dzięki duchowi lampy mógł spełnić wszystkie życzenia cesarza i mógł poślubić księżniczkę. Któregoś dnia księżniczka wyglądała przez okno, zobaczyła starego kupca. Okazał się nim zły czarodziej, który rzekł: Wybacz mi pani, jestem ubogim handlarzem. Czy nie masz starego, co mogłabyś mi podarować? Zapytał czarodziej. Księżniczka dała mu starą lampę, nie wiedząc o tym, że jest to czarodziejska lampa. Wówczas czarodziej potarł lampę i rozkazał duchowi, aby przeniósł go wraz z księżniczką daleko stąd. Aladyn, gdy dowiedział się, co się stało, przydział swoją najlepszą zbroję, udał się do zamku złego czarodzieja, aby ukarać go, i uwolnił swoją księżniczkę i szczęśliwie wrócił do domu. Gdy wrócił z żoną do swojego kraju, odtąd żyli długo i szczęśliwie. I to już koniec bajeczki, kochane drogie dzieci. Do zobaczenia za tydzień. Pa, pa! Pożegnajmy się, Miki. Pa, pa!